Marcin, y, sprzyjają ci te treningi noworoczne, można powiedzieć.
Nie wiem, lubię się dobrze bawić, traktuję to jako zabawa, więc jakoś tak po prostu wychodzi.
No jak y, się bawiłeś wczoraj?
Dobrze, długo, radośnie tańczyłem. Na tyle, żeby, na tyle, żeby tu się pojawić, także, także nie było, nie było na maksa.
Dla was to jest y, żmudny obowiązek, czy przedłużenie balu sylwestrowego?
Raczej zależy, nie wiem, jak to chłopaki traktują, dla mnie to raczej zabawa, e, ciąg dalszy Sylwestra. E, Fajna tradycja, która mi się podoba. I, i tak jak mówiłem wcześniej, dla mnie to jest zabawa, ja się tutaj świetnie bawię. Także...
Mi się limit wyczerpał. <laughs> A ja dziękuję.
Nie no, dobra, dobra, może być kolejne, bo to było pół odpowiedź.
Opowiedzmy jeszcze tę historię butów. Skąd się wzięły? To jest nowa tradycja, żeby nowy rok właśnie rozpoczynać w nowym obuwiu.
Nie wiem, jakoś tak z, z poprzedniego, z poprzedniego roku dostałem <clears throat> od Łukasza buty, takie pantofle z wkrętami. No i pomyślałem, że w tym roku trzeba, trzeba to podtrzymać i, i zrobić jakieś nowe. Zadzwoniłem do Łukasza, mówię, mam kalosze, masz je przerobić na, na, na wkręty, bo będą to buty na trening noworoczny.
No właśnie, co to za buty, opowiedz.
Kalosze, z, czarne zwykłe kalosze, nie wiem co to...
Ale w innym kolorze.
Aha, no zostały pomalowane, tak jak, e, tak jak te teraz nowe, nowe buty często wychodzą w takim kolorze, więc to, to miało być tak jakby podobne do tam do Nike'a tych butów, czy tam do Adidasa.
Okazuje się, że w takich butach też można strzelać bramki.
No tak, no to bardziej, bardziej była zabawa, także może trochę mi dali, a przy karnym chyba oślepiłem bramkarza tym, tym takim kolorem, bo jest dosyć, dosyć daje po oczach.
Trener mówi, że cały sezon będziesz grał w tych butach.
Tak, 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 jak tamten, o ile mnie dopuszczą, to tak, tak.
W zasadzie gdybyś był Cristiano